Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy znowu w Farminga na polskiej serii. Zostawcie suba, lajka, wrócimy po pięćdziesiąt subów albo po sto. I dzisiaj zajmiemy się chyba przetrz- przetrząsaniem. Ale zrobię to tak, że dzisiaj przetrząśniemy jedno pole, drugie pole i po prostu myślę, że jedno sobie zgrabimy i w następnym odcinku zaczynamy sobie już prasowanie. I tak, przetrząsać będziemy tutaj oto tą trzydziestką. Najpierw muszę odpiąć od niej. O, <laughs> dobra, nieważne. Czekajcie jeszcze sobie, bo w tamtym odcinku trochę podgłośniłem, trochę ten ściszyłem i trochę źle zrobiłem w pewnym momencie, więc postanowię sobie dźwięki dać na, a nie, na dziesięć, żeby mnie nie zagłuszały. No. I teraz będziemy sobie <clears throat> przytrząsać. Te, ta, dzisiaj nagrywam to, film wrzuciłem <clears throat> wczoraj, jak to nagrywam, czyli to jest dwudziesta, o dwudziestej trzeciej, ja teraz jest jakaś jedenasta trzydzieści. Film ma dopiero jedenaście wyświetleń, ale się nie dziwię, bo jak wrzuciłem go późno, to jeszcze jakby dużo osób, no jedenasta to może nawet niektóre dopiero wstają. Ja dzisiaj dosyć wcześnie wstałem. I co? I po prostu może nie mieć te wyświetleń ten film, ale ja myślę sobie, że dzisiaj sobie przetrząsnę, ale nie wiem o której, ale to yy, wrzucę ten film, bo myślę też sobie wrzucić, bo zawsze jak nagrywałem farminga to... O Boże, co tu się dzieje? A może będzie trzeba wyłączyć trochę na razie tego moda na zakopywanie się. O Boże, czekajcie. No. Oraz słuchajcie, ja już wszystko wyłączyłem, więc możemy się już brać do roboty.
No. I wszystko już działa. Cześć. To się teraz... Nie, przerzuca, no. Przetrząsa. Kurde, czemu to... Jakieś... To się zgrabia, czy to... Nie no. To się nie zgrabia. Ja nie rozumiem. Przecież jest... Zgrabianie. O, tu coś ruszyło. W końcu. W boku po prostu nawet nie było... Teraz, o. Teraz to idzie. <sighs> Dobra. Dojeżdżamy sobie tu powoli i robimy sobie. Nie ma co się ociągać. Jak tam mówiłem coś z tymi wyświetleniami, no to zapewne za dwa dni już pewnie dojdzie do takiego poziomu, tak jak we, we wcześniejszych filmach z farminga. Więc o to się już nie muszę martwić. Tak zawsze było, że na początku tam te wyświetlenia, pierwszy dzień, drugi, no i jeszcze plus przerwa. Były takie se. No to teraz przerwa, no to jeśli ten film zdobędzie na przykład pięćdziesiąt wyświetleń, no to będzie git. Będzie git, bo ja będę już wiedział, że y, po prostu po przerwie jakby to wszystko trochę zmalało, bo jak wrzucałem na przykład film co tydzień, co ponad tydzień, po prawie dwa tygodnie, no to teraz ta przerwa, no to trochę mi spadło tych zasięgów, ale jak będzie chociaż pięćdziesiąt wyświetleń, no to serio będzie git. Bo ja się zastanawiam, jak to zgrabia, a i tak będzie pewnie trzeba to na wałki zrzucić. Dobra, panie. Tylko że nie na tą stronę, powinienem jechać od tamtej strony. I jeszcze raz to powinienem przerzucić, bo ja tą zgrabiarką nie zgrabia, nie zgrabiam często, szczerze tak powiem. Znaczy, przetrząsam, przetrząsam. Ja pierdzielę.
I po prostu nie jestem jakoś do niej nauczony, bo ona może działać bardziej realistyczniej. Więc jakby sobie to przerzucam tutaj, żeby to było bliżej tego. Żeby łatwiej się nawałki robiło. Bo ona chyba działa, <laughs> nie działa tak jak te inne, tylko działa trochę inaczej. Więc teraz z tyłu będę jechał. No i jakoś to idzie, później to przerzucę na tamtą stronę i jakoś powinienem się z tym uwinąć szybciej, bo nie chcę, żeby ten film jakoś długo trwał. Więc nie wiem, czy dzisiaj będziemy robić dwa pola, czy tylko to jedno. Zrobię chyba tak, że dzisiaj sobie jeszcze może to zgrabimy. I ja po prostu zgra-, nie, zgrabię to, zrobię to na wałki. Na tamtym polu przerzucę to później, poza odcinkiem, też na wałki zrobię, bo to nie ma co, sensu pokazywać. I później w następnym odcinku będzie prasowało, no nie, no to będziemy już jechać z dwoma na dwa pola. Tak myślę. To będzie się na tą stronę rzucać, no to ja sobie pojadę od tyłu. Fizyka farming, znaczy w farmingu może jest nieraz coś inaczej. Tam niektóre rzeczy, no to rozumiem, ale głównie to wszystko powinno być gino. Niektóre przetrząsarki, tam zgrabiarki są, no inne maszyny w ogóle trochę inaczej działają niż pozostałe, ale prawie jest to takie same, więc nie wiem. Muszę chyba tak jechać i to później zrzuc-, zrzucać na tamtą stronę. Bo tak będzie najłatwiej to przerzucić.
Więc tak. O, ile pojechałem. Teraz w sumie się nie dziwię, bo właśnie do tyłu się jeździ. Się przerzuca. Tom, bo ja ma, posiadam oczywiście no, u siebie na, w realu, na gospodarstwie jest też y, właśnie ta przetrząsarka i z tego co widziałem, to też się do tyłu jeździ. Ja myślałem, że to tylko to po prostu tak o, to jedzie się, ale ten no to do tyłu to po prostu chyba tą właśnie tym typem przetrząsarki się powinno jechać, więc... Bo ja byłem bardziej przyzwyczajony do tych pająko zawieszanych w farmingu i wiem, jak one po prostu działają. No ja już tu będę robił połowę pola, więc nie wiem, czy będę to pokazywał, po, może pokażę, jak będę już zgrabiał. Więc nie wiem, czy to dalej pokazać, bo no jest to na pewno szybsze niż koszenie, bo tak to zawsze musieliśmy jechać jeden pokos, a w ogóle przy, na, przy początku koszeniu jechałem nie od tej strony, bo ciągnikiem wjechałem na trawę, a zamiast od tamtej strony, od tej wjechać, ale później jakoś w filmie się później przerzuciłem i oh, zapomniałem. I inaczej mi to jakoś, później jak prawidłowo to robiłem. W drugim polu oczywiście już robiłem to prawidłowo, ale zapomniałem się, po prostu zacząłem tak, po prostu zająłem się tak tym nagrywaniem, że aż zapomniałem, że nie od tej strony się jedzie, bo powinienem jechać od tamtej strony. Więc przepraszam za to, może jeszcze napiszę w komentarzu, że no chyba albo już napisałem, albo jeszcze napiszę, jak to nagrywam oczywiście. Jak, albo jak wy to będziecie oglądać, to już może będzie napisane, że po prostu tam źle, źle na początku zacząłem jechać. I wiecie co? Ja teraz zrobię cięcie i pokażę już, jak będziemy, jak będę już w którejś, będę, i będę zgrabiał, jak będę już zgrabiał sobie. Bo to nie ma sensu pokazywać. Albo zrobić timelapsa. Nie wiem. Może, szczerze powiedziawszy, może, że tu jest no jedno pole, no to w sumie mogę zrobić timelapsa. Nic się nie stanie, bo tu dużo nie zostało, więc ja robię timelapsa i widzimy się już jakby po timelapsie, jak podepnę sobie już po prostu przetrząsarkę.
Dobra, słuchajcie, ja już tutaj sobie wszystko podpinałem, więc zaczynamy już sobie zgrabiać powoli. Ja już włączam sobie przetrząsarkę, no i, znaczy zgra-, przetrząsarkę, zgrabiarka to jest, nie zapomnijmy. I sobie zgrabiam, już pierwszy wałek leci. Bo jakby prasę już mam przy... Kupiłem ją. Prasę sobie kupiłem, więc nie będzie trzeba już wypożyczać, czy tam innych rzeczy nie ro- robić z nią. Więc... No więc co? No kurde, nie mam co do, do mówienia. No ale tak, trzeba może później dokupić jakąś łąkę, ale też się zastanawiam nad nowym sprzętem, znaczy nowym sprzętem, większym trochę. Jakby trzeci ciągnik jeszcze mógłby być, jakby to tam, że dwie trzydziestki, to tam ten, ale przecież niedługo mogę sobie trzydziestkę sprzedać. Więc to nie jest żaden problem. Że to muszę dobrze polecić, żeby to dobrze zgrabić.
<sighs> Tutaj sobie, tutaj zrobię taki mniejszy wałek tutaj. O. Najwyżej się to później prasą przyjedzie. Zbierze. A czy ja nie mogę jechać od tyłu? Zgrabiać? W sumie? To ma, może ma sens. By tak pojechać. O. Tylko że lepiej w sumie zrobić grubszy wałek niż tak jechać, ale... No w sumie jak tu pojadę? A to nie ma sensu. Znaczy ma sens, ale jakby to z tego zrobić jakby jeden grubszy wałek, no to wtedy ma to sens. Ale wtedy nie, bo to będzie taki... Sobie zobaczę. To będzie taki gruby wałek, że no to nie ma sensu. Nie, może ma sens, poczekajcie. Wałek jakby się będzie tak rozdwajał i to to nie będzie chyba dobrze wyglądać. O Boże, to nie ma sensu. Może wezmę to, ale naprawdę to nie ma sensu. Więc najwyżej będę musiał później dwa razy jechać, no to no błąd popełniłem bardzo duży. Wolę już tak sobie pojechać. I będzie szybciej i lepiej. No przecież nie wiem, czy prasie to się zmieści. Ale powinno się zmieścić. Chodzi mi o poda- pod, pod, podbierak, żeby się... Żeby to była taka szerokość. No, powinien wziąć ten podbierak. Więc... Myślę sobie, że po prostu zrobię sobie jakby lekkie cięcie.
Bo nie mam serio co do roboty. Znaczy, do mówienia, do roboty to jest trochę. Więc nie wiem, czy ja ten film dzisiaj sobie wrzucę. A czy dzisiaj to pewno nie, ale poczekam dwa dni. I dopiero sobie wrzucę, więc jakby nie muszę się jakby stresować, czy tam nie zdążę. Po prostu za dwa trzy dni go wrzucę, sobie go już zmontuję, zrobię sobie miniaturkę. Więc nie ma czym się stresować. No i co, skończyłem sobie już tutaj zgrabianie. W następnym odcinku zaczniemy już prasowanie na dwóch polach, bo tamtego pola to nie ma sensu co pokazywać. Jak ten, no i co, zostawcie suba, lajka, polecimy, bo sto subów i serio, opłaca się na razie, <laughs> opłaca się oglądać, bo chcę jakby ulepszyć te swoje filmy w montażu i tym. I po prostu staram się jakby to robić, żeby to było jak najlepiej, ale też niedługo kupuję nowy ten mikrofon, kupuję też kamerkę, ale też mam w planach nagrać taki film ze żniw tegorocznych, ale w prawdziwym życiu. Tak, w prawdziwym życiu. Więc co? Wyczekujcie, zostawcie suba, lajka. No i co? No i siema!